No teoretycznie chyba szaman jest. Praktycznie może też. Więc o drzwiach będzie. Może jeszcze nie dzisiaj, bo jak widzicie, wcale ten temat, choć zapowiadany, tak się nie przybliża, bo jeszcze e, temat pały nie do końca się e, umówił, ale tak omówił, ale widać, taki jest e, los tego. Dziś yy, no, no proszę, jakieś nowe niki pozmieniane się pojawiły. No ale dobrze, że komunikują, że szaman jest. W każdym bądź razie yy, dzisiaj szaman się spodziewał, że ruszymy z kopyta. No ruszamy w tym czerwonym biegunowym smoku. A, aczkolwiek dzisiaj szaman ruszył z kopyta w Matrixie, w którym spędził no pewno trzy czwarte dnia i to jeszcze przemieszczał się środkami publicznymi, co mu się rzadko zdarza. Obserwował świat z innej strony, ale dzięki temu mógł poczytać sobie, co też mu się zdarza wyjątkowo rzadko, Matrixowe gazety, które nawet zakupił, no bo podróżując przez Matrix trzeba się zapoznać z Matrixowymi wiadomościami. No i pewno też z tego powodu wiedzy trochę, choć może ona nie jest jakichś wielkich lotów, ale na pewno do wykorzystania tutaj w audycjach. Chociaż szaman często o tym mówi, ale można tak powiedzieć, że dopóki weryfikuje się to, co mówi, nawet w Matrixowych gazetach, bo Matrix siebie przedstawiać lubi. Z interpretacją to już jest inwalidztwo totalne, no ale jeśli potrafi się do tego wszystkiego, co Matrix sam o sobie mówi często, przyłożyć odpowiedni, odpowiednią skalę, to można wbrew pozorom bardzo dużo się z tego dowiedzieć. Wczoraj wam szaman nie powiedział, jak szliśmy z dołu, właśnie po przyjeździe z Zakopanego, już w zasadzie taką porą wieczorową już było prawie ciemno.
to spod naszych nóg właśnie lało jak z cebra, uciekały stadami, wręcz można powiedzieć salamandry. Naliczyliśmy ich na krótkim odcinku dziewięć, w tym chyba cztery takie olbrzymie, duże, a pięć albo sześć takich malutkich, czyli świeżych. Kiedyś Wam pokazywałem jedną, którą przywieźli tutaj z drzewem, choć w zasadzie po tym wczorajszym dniu to stwierdziłem, że być może ona w to drzewo wlazła, niekoniecznie została przywieziona, bo tutaj wychodzi, że przed Hondraskami jest jakieś, no, wręcz można powiedzieć, kolonia. A to znaki takie duże równowagi na początek fali słońca wczorajszy. No i powiem, moi mili, tak, ponieważ dzisiaj taki zainspirowany szaman trochę komentarzem Anny, chociaż tłumaczył to już wiele razy w audycjach, pewno na przestrzeni tych dwóch lat z układem, przez które nadaje to co najmniej pięć razy, ale dla wychodzi wielu z Was, chociaż jest Was niewielu, ale dla wielu z Was nie do końca jest to dalej temat rozumiany, a mianowicie temat matrycy TZOLKIN, którą się szaman posługuje, a którzy, który to, którą to matrycę większość uważa za kalendarz Majów. Natomiast matryca TZOLKIN, ponieważ już w zasadzie szaman od tego będzie odchodził, chociaż może czasami się będzie pojawiać w ważnych momentach, po to tylko, żeby yy, można powiedzieć tym, którzy przejdą na takie rozumienie bardziej już fraktalne, yy, pokazać i dodatkowo zweryfikować, jak różne punkty zdarzeniowe są, można powiedzieć, programowane czy wspomagane tak programowo, między innymi właśnie z poziomu matrycy TZOLKIN, bo taki charakter ona ma. Ona jest, można powiedzieć, macierzą, na której pisane są różne programy, które szczególnie w czasie fali, do szczytu fali, czyli do dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwunastego, były, były no, mocno na tej matrycy programowane. I taka jej rola uwidoczniła się właśnie w końcu czasów, czyli właśnie w okresie fali.
I z kalendarzem Majów, jak to ludzie w większości rozumieją i przypisują mu taką nazwę, nie ma to zupełnie nic wspólnego ta matryca. Jest to kosmiczna matryca i de facto nie ma znaczenia, czy została wymyślona przez Majów, czy została przez Majów zapisana. Jest istotne w tym wszystkim to, że jest matrycą kosmiczną, która ma fraktalne odzwierciedlenie, od, przepraszam, fraktalne odzwierciedlenie w wielomilionowych, a wręcz setmilionowych kosmicznych cyklach i odwzorowuje je w sposób, można powiedzieć, no, najbardziej genialny, jaki można sobie to wyobrazić, bo również wkodowane są w nią pewne nieciągłości, bo ze swojej natury, yy, można tak powiedzieć, we wszystkim te nieciągłości muszą być. Yy, no, czy muszą? Muszą, może jest to złym określeniem, ale po prostu są. Tak jak też już szaman nieraz mówił, jeśli nie ma nieciągłości, to kończy się rozwój. Jeśli coś jest doskonałe, więc doskonałe może być tylko hipotetycznie, dopóki nie pojawia się następny model, czy może nie tyle model, tylko narzędzie, które jest w stanie wychwycić, że jednak w tym pozornym, pozornej harmonii, na, przy większej dokładności, jeżeli się temu przypatrzymy, czy przy większym powiększeniu, obojętnie jak to określimy, ukażą się jakieś skazy, które no, są tam po to, żeby stymulować czy pobudzać wzrost, bo gdyby ich tam nie było, no to wszystko by się rozeszło. I taki charakter, i w takim charakterze szaman używa tej matrycy, a że czasami się programami kinów wspomoże z Pulsaru, czyli od Hanny Kotwickiej, no to tak jak już mówię od dość długiego czasu, one są z mojej perspektywy już mało aktualne, natomiast też odzwierciedlają, można powiedzieć, punkty zdarzeniowe, czy nie tyle punkty zdarzeniowe, co pewną kosmiczną harmonię reprezentowaną przez TZOLKIN. I tak je trzeba rozumieć, natomiast czy trzeba, można, jeśli się posiądzie no, jednak sporo wiedzy, bo to nie jest takie wszystko oczywiste i zajmując się tym dzień czy dwa, czy tydzień, nie bardzo można to wszystko poukładać. Więc, więc jest to no, kawał, kawał wiedzy, którą chcąc używać, trzeba poświęcić jej trochę, trochę czasu, żeby, żeby po prostu była zrozumiała. Więc to jeszcze raz właśnie tytułem, być może na koniec, kiedy się to szaman tym posługuje, tytułem właśnie zrozumienia tym wszystkim, którzy utożsamiają Tzolkin, którym posługuje się szaman z kalendarzem Majów, a jak powtarzam po raz enty, jedno z drugim nie ma nic wspólnego. Tzolkin na koniec czasu, tak jak mówiłem przed chwilą, spełnił wielką, wielką rolę, ponieważ można powiedzieć, że ta sławetna data końca czasów, dwudziestego pierwszego grudnia, można powiedzieć, w pewien sposób wywiódł się z kalendarza Majów, który był oparty na Tzolkin. I jedyna, jedyna rzeczywistość to ten Tzolkin, który posłużył do, można powiedzieć, budowy tego kalendarza, o którym ja już w ogóle nie chcę mówić, bo tak jak tutaj w komentarzu Anny, to pewna interpretacja ludzi, którzy no, pojawili się na koniec czasów również po to, żeby programowo pewne punkty zdarzeniowe no, zapisać tutaj w umyśle genetycznym, zanim one się wydarzą. No i to był taki zorkiestrowane, czy było to takie zorkiestrowane szersze działanie. Dzięki temu mogliśmy być może, choć może to brzmi tak megaloman, o nie, to nie będzie dobre słowo, bo się go nie może szaman odmienić, ale tak może wyolbrze, w wyolbrzymieniu, że to było wyjątkowo ważne, ale można powiedzieć, że te wszystkie działania zorkiestrowane miały na celu to, żeby ludzkość w ogóle była w stanie przez ten okres fali przebrnąć, nie ulegając w międzyczasie no, anihilacji, czyli destrukcji. No i w zasadzie do momentu dzisiaj, w którym to mówię, się udało. Natomiast jak będzie to wyglądało w następnych latach, to się okaże, bo fala się nam jeszcze nie skończyła. Będzie trwać no, następne jeszcze dwadzieścia sześć lat. I to też nie ma, czy może już nie dwadzieścia sześć, dwadzieścia cztery, Więc w, w zasadzie do trzydziestego ósmego roku. I to będzie ten czas, w którym można powiedzieć, będziemy mieli szansę jako ludzie żyjący na tej planecie uporać się z całym tym bałaganem, który sobie przyrządziliśmy. Oczywiście, jeżeli się nam uda ten czas przetrwać, co wcale nie jest jeszcze takie do końca przesądzone. Ale powiem tak, tym nie ma sobie już co głowy łamać. Każda jedna decyzja każdej istoty, która chociaż na potencjale ma wpisane, wpisaną możliwość myślenia, a powiem szczerze, że nie ma ich zbyt wiele, bo te trzydzieści procent populacji, które można, a w zasadzie nie jest to nawet trzydzieści, posądzić o to, że w ogóle myślą, to nie jest, nie jest dużo. Szczególnie, że gro z nich odsuwa się i preferuje, można powiedzieć, podejście, że i tak ich działanie niczego nie zmieni, więc pozostają bierni w miejscach, w których często bierność, można powiedzieć, przyczynia się do tego, że mamy status quo, a w zasadzie coraz z dnia na dzień coraz gorzej w wielu dziedzinach życia, w sposób niezauważalnie permanentny. O, chyba tak bym to określił. No ale właśnie takie wybory tworzą dzień jutrzejszy. Taki, czy może brak wyborów i brak działania, z przekonaniem, że moje pojedyncze działanie niewiele zmieni. Jest to, jest to pewien obłęd, który no właśnie buduje ten świat, którego doświadczamy, i choć niektórzy się zachwycają, jak to jest coraz wspaniale i coraz lepiej, no to powiem, czy powtórzę po raz też enty i dziesiąty, że z perspektywy szamana to w zasadzie dopinane są ostatnie, ostatnie yy, kluczowe, można powiedzieć, takie węzłowe działania, które mają całą populację, można powiedzieć, bez wyjątków specjalnych, bo ten mikron, który być może z takich czy innych powodów uda się temu mikronowi tego uniknąć, niewiele już faktycznie zmieni, bo będzie i tak kompletnie niezrozumiały dla pozostałych. A reszta będzie zapięta w technologię, którą, no, która nad nimi będzie mieć, nawet nad tymi na potencjale myślącymi, no, wpływ wystarczający, żeby uniemożliwić już ewentualne działania przyszłe. I nie brzmi to niestety no, optymistycznie. Aczkolwiek w tym wszystkim wykonana jest olbrzymia praca na przestrzeni i na potencjale tej przestrzeni, o czym właśnie zaczną się audycje. Na pewno, pewno od jutra, ale w zasadzie dziś o, już o tym szaman mówi. I to preludium takie, można powiedzieć, mozolne i powolne, ale proces, który trwa w zasadzie od czerwca i szaman go pokazuje i w zasadzie jest opisany i opowiedziany, ale być może jeszcze w sposób zbyt enigmatyczny z jednej strony, zbyt metaforyczny z drugiej strony i zbyt technicznie niedoskonały z trzeciej strony i można by jeszcze mnożyć różne rzeczy, które uniemożliwiają zrozumienie, a de facto jest tylko jeden powód, że były to na tyle przełomowe, można powiedzieć, działania, że i tak, że udało się w, w jakiejkolwiek formie, w miarę tak online, czyli w czasie rzeczywistym, na przestrzeni zamanifestować werbalnie, z dźwiękiem i z obrazem, jaki by nie był technicznie niedoskonały, to był w ogóle majstersztyk. No ale yy, powiem tak, być może z perspektywy czasu niektórzy zdadzą sobie z tego sprawę, bo, yy, bo na tą chwilę no, yy, nie do końca ktokolwiek yy, zdaje sobie z tego sprawę. No ale to nie ma zupełnie znaczenia. Szaman będzie się z tym jakoś mierzył moim. Także dzisiaj tak, no, następny wstęp, ale te wstępy widocznie są potrzebne, bo nawet powtarzanie po raz enty niektórych rzeczy powoduje, że każdy następny raz jest coraz głębszy i coraz, czy może inaczej, coraz łatwiej przyswajalny i coraz głębiej sięga i odsłaniają się pod tym, no, można powiedzieć, dostęp do, do, do takich głębszych warstw, które, które odsłaniają następne, no i można powiedzieć, że ten proces tak postępuje głęboko. Natomiast gdyby było to od razu jednorazowe, to raczej mało by było, jeśli w ogóle istot, które zechciałyby się z tym zmierzyć przez czy wielokrotne odsłuchanie, czy jakąś inną formę zmierzenia się, żeby z tymi wszystkimi poziomami, choć nie lubię tego słowa, ale z tymi wszystkimi fraktalnymi odbiciami, można powiedzieć, się uporać. A jest to niezbędne do tego, żeby w ogóle świadomość mogła się rozwinąć, bo wszystko to, co robi szaman, oczywiście nie tylko szaman, ale de facto bardzo nieliczna grupa istot jest, która pracuje i jest w stanie w sposób świadomy i w miarę skuteczny pracować ze świadomością innych istot w taki sposób, żeby tą świadomość budować. No ale to też może post factum, czy z jakiejś perspektywy zdacie sobie z tego sprawę. A dla tych wszystkich, którzy, czy tych wszystkich, którzy w międzyczasie doszliby właśnie do podobnych wniosków, zachęcam do dzielenia się w jakiejkolwiek formie z tym, albo może niekoniecznie na od razu, czy oczywiście możecie również na czacie, ale jest to takie mało komunikacyjne, że tak powiem, to czat znika i w zasadzie nie ma po nim żadnej historii, natomiast bardzo często jeśli czy napiszecie maila, czy w jakiejś innej formie spróbujecie się z tym podzielić, będzie to no, jakimś materiałem, który może zainspirować czy skatalizować, skatalizować, no niech będzie, no różne inne procesy, które, które dadzą czy odsłonią następne warstwy, można powiedzieć, układanki, bo jest to, jest to bardzo ważne i bardzo potrzebne. No i cóż jeszcze szaman może dodać dzisiaj, bo dzisiaj powoli będę kończył, bo jeszcze chcę mieć trochę dla siebie, a jutro też dość intensywny, intensywny dzień mnie czeka. No i zapraszam wszystkich, którzy gdzieś tam w okolicach Karpacza na bosą stopą na Śnieżkę bodajże. Może wam wkleję a propos plan, jakby ktoś miał ochotę się pojawić.
No, szaman się pojawi z gongiem, no i ma tam nawet gadać. Także zaraz, bo tutaj to jest matrixowe, moi mili, wydarzenie. O kurczę. Dupa mokra tak zwana. Nie udało się tego w taki sposób, jak szaman myślał, wkleić. No dobrze, może się uda. Może się teraz uda. O kurczę, też nie. Ach, ta technika, moi mili, czasami płata figle, no ale nic, zobaczymy. Ostatnie podejście. No niestety. Cóż to za gówno. Nie wiem, czy to się da otworzyć, zaraz sprawdzę. No niestety. I takież to są. Jeszcze raz wam spróbuję to wkleić, ale po prostu już mam tego dość. No i zaraz sprawdzę, czy się udało.
No to w ogóle dupa mokra tak zwana. No nic, widać to nie będzie, bo to tak jakbym wkleił wejście na moją pocztę. No nieźle. Niech skrzynkę przeszukacie. No dobra, moi mili, czyli w takim razie ma to nie być. Szaman z tego wszystkiego musi się wylogować. Może jutro jeszcze program wam podam w takim razie. I tyle, moi mili. Jutro może będzie dłużej i ruszymy z kopyta. Trzymajcie się i dobranoc.